Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Kingdom Norse Lands. Prawa strona zaczyna mieć dwie farmy. Dobrze, mamy lecieć z atakiem, nie? Tylko dopchamy tu jeszcze sakiewki. Tak, myślę, że polecimy po prawej stronie. A może być prawa. Oni i tu, i tutaj mają kawałek do przebiegnięcia, ale nie szkodzi. Tutaj mają bardzo ładną przestrzeń. Szkoda mi będzie to zabudowywać, no ale coś za coś. Dobra, musimy przede wszystkim ulepszyć bardziej główną bazę, na co mi nie pozwalają. Stanę tak obok, żebyś mi nie sypnął hajsikiem. Proszę bardzo. O, już myślałam, że wypili, ale nie. Oho, a dobra, złotówkę jeszcze mam. Proszę. Idę ściągnąć z farmerów. Muszę poczekać, aż mi pozwolą ulepszyć główny budynek. Nie wiem, czemu nie pozwalają mi. Chyba na końcu ostatniego odcinka musiałam ulepszać i teraz trzeba chwilkę poczekać. Taki cooldownik jest, można powiedzieć, delikatny. No tutaj bym was przesunęła, bo kurczę, tutaj nie macie co robić. No zdecydowanie nie macie co robić. No chyba może zaczniemy od lewej strony <laughs> jednak. Ja jestem niezdecydowana, ja wiem. Ja wiem. Ale jakbym zaczęła od prawej, to później przynajmniej miałabym spokój. Bo tak naprawdę mamy do zbicia, ja tu miałam zapisane ładnie. Dwa portale i pomost. Dwa portale i pomost i mamy to, nie? Czwarta wyspa to jest... Czekaj, wiecie co jeszcze? Czwarta, trzecia, druga, pierwsza. Tak, to jest czwarta. Bo tak się zastanawiałam, a czy ja przypadkiem nie mam jakiejś piątej wyspy? Ale nie, jeszcze nie. No dajcie mi już ulepszyć ten główny budynek, no o co chodzi? Aha, widzę, że tutaj nie macie co robić. Znaczy macie dzidy, to i tak dobrze. O, tu leci kolega jeden. Proszę bardzo. No i ci łucznicy stąd, oni mają tyle pieniążków. Tak was lubię. Chodźcie już do domku. Chodźcie, dajcie mi trochę pieniążków. Mogłabym też dać wam więcej farmerów. Jeszcze ze dwóch. No bo oni teraz będą szli na prawą stronę, więc będziemy mieli fajnie dużo farm po prawej, dużo farm po lewej. Dobra. Tutaj robimy tak, że podpalamy. Chodź, piesek. A tutaj pójdziemy i walniemy młotkiem.
O. I chyba... W ogóle dlaczego nie wystawiam ludzi? Zapominam o tym. Ale dali radę? Dali radę. Ledwo, ale dali. Czy mogę już ulepszyć główny budynek? Czy jeszcze mi nie pozwolą? Mogę, dobra. Czy mnie na to stać? Co do złotówki? Tak. Nie no, jeszcze mi 2 złote zostały. Czyli idziemy najpierw... Nie pij! <laughs> Wypił skubany. Wziął sobie dolewkę. Ech, drogi ten pracownik był, no ale cóż. O, dzięki temu mamy ulepszenie. Na razie schowam te klejnoty. Niech one mi nie zajmują miejsca w woreczku, którego, no w sumie, który tak jest mały. Czasem się przelewa już z niego. Trzech budowniczych jest tutaj, to oni się tutaj troszkę ponudzą na razie. Tutaj jest kilku budowniczych, dobra. No i przydałoby się tarcze, nie? Tutaj by się przydał zbiór pieniążków. Już tutaj macie, widzę, pierwsze zbiory. Proszę mi to oddać. Nie ma się za bardzo gdzie przenieść na tej prawej stronie. No to jakbym mury postawiła, to miała dwie farmy. Głupiego robota. Robimy... Czekaj. Dwie drużyny na prawo na razie. Ale no lewa strona na siebie zarabia, no dzięki farmerom. Łucznicy się nudzą, nie mają na co kompletnie polować. No ale na siebie zarabia. Powiedzmy. Może jednak lewą stronę. Kurde. <laughs> Jakie rozkminki. Zróbmy tak. Chodź tutaj. Weźmiesz od razu. Nie, czekaj. Kurde, wziął lewą. No to jakieś przeznaczenie chyba jest. Trzeba ciebie jeszcze trochę napakować. 5 pieniążków biorą, dobra. Nie ma doleweczki. A, bo ty miałeś tu pieniążka, bo pieniążko leciałaś. A, pieniążek bardziej atrakcyjny. No i mamy jednak dwie ekipy z lewej. No wiecie, co to oznacza? Ja się nie będę z nimi kłócić, z której strony oni chcą, wiecie, zbić portal. <laughs> Jak chcą z lewej? No to będzie z lewej. Idę chyba tak jak ostatnio. O. Tylko ja was wystawię na zewnątrz. Cześć kolego, proszę.
Tutaj poczekam na zbiory. O. Dziękuję. To tak <laughs> za przejście. Rzucasz kasę i możesz iść dalej. <laughs> Świetne to jest. O, i elegancko. Dobra, i idą. Niech oni się tutaj troszkę popalą. Aha. Kurde, konia zmęczyłam. No ale on daleko nie ma. No, proszę mi tutaj. Czekaj, koń się musi najeść. Dobra. No jak jedna? A druga ekipa? I ona jeszcze ma tylko dwóch łuczników. <laughs> O, momo, co tu się wyprawia? A druga ekipa to co? Aha. No to puściłam atak. To może sobie daruję ten atak. Może po prostu niech oni tam sobie padną. A co się z tobą dzieje? Dlaczego ty nie jesteś do wysłania? Bo co, bo nie masz łuczników? No to dlaczego oni się nie... A, bo oni nie mają tarcz. Pisaliście mi to w którymś z odcinku dawno temu. Że oni jak nie mają tarcz, to nie staną się łucznikami dla... No tak. Łucznikami dla rycerza. Ale ja jedną ekipą... Jak ja mam tarczę zdobyć, jak ja teraz nie mam się jak przesunąć za... Aha, tam po prawej jest... Nie, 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 ja sobie daruję was. Niestety poświęcę was, bo... Kurczę. No i jest problem. A ty co? Czemu ty szczekasz? Szczekasz z lewej, wyjesz z prawej? Musimy się przesunąć. Dobra, ja wiem, że na Blood Moon może to nie jest najlepsza decyzja, ale musimy się tu przesunąć. Bo mi się muszą tarcze pojawić. Kurczę, szkoda mi tych farm, no ale trudno. Bez tarczy to my tutaj nic kompletnie nie zdziałamy. No. Ulepszamy. Blood Moonik, kurde, jak ja sobie dam radę. Znaczy po jednej stronie on będzie, to o tyle fajnie, nie? To dam radę. Ale może być ciężko.
No fajnie, bo jakby te tarcze się tu jednak pojawiły, nie? To byłabym wdzięczna, ale jakoś nie widzę, żeby się do tego rzucały tutaj. O, dziękuję. Dobra. Myślę, że jeszcze jeden upgrade pójdzie. No gdzie te tarcze? Naprawdę się tu nie pojawią? Po to się przesuwałam, żeby się nie pojawiły. Kurde. Na pewno rozbudowanie już... Tu nie, no nie ma. <laughs> Ajajaj. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Po której stronie? Po lewej. Mówisz, że po lewej idą, ty. To nakarmimy konia. Porządnie. Jej, jakie dźwięki. Czemu po lewej? Po prawej przynajmniej mam wieżę. Niewiele ich tu, mam nadzieję, dojdzie, jak są podpaleni. Dobra. Zrobimy tak. Wieże go trochę styrają. Kurde, te wieże tego tak niezbyt tyrają. Wychodzisz mi na zewnątrz. No. Okej. No i zobaczmy tą prawą stronę. Gdzie ten łucznik? Znaczy ten, no. No, no, no. No tak, jak zwykle dźwięki w telefonie nie wyłączone, bo po co do nagrywania? No i teraz mamy dzień wolny i to byśmy mogli skorzystać z tego i... No i co? Farmy się zniszczyły, a tarczki się nie pojawiły. Mam tutaj jeden, ale... No chodźcie, kochani. Ile ty masz? Jednego łucznika. Kurde. Jak ja mam z jednym łucznikiem wygrać?
Nie mam się gdzie przesunąć. No absolutnie nie mam. No jeden łucznik. No to wiecie. Ja wam to wytnę, bo to trochę zajmie. Niestety. Nie wyszło. No nie ma się co dziwić z jednym łucznikiem. No i teraz jest problem. Znaczy problem można spróbować zażegnać w jeden sposób. Ta jednostka jest spokojna. Problem można zażegnać w jeden sposób chyba. Aha, nie mają do czego biec. Ponieważ po tej stronie mamy zagadkę, prawda? I ta zagadka, z tego co pamiętam, daje nam taką moc, która może nam chyba pomóc w zbiciu portalu. Tylko nie wiem, czy ona wyjdzie. Bo tutaj ludzie chyba składali jakieś ofiary. A ja nie wiem, czy moi ludzie mają co złożyć, jak nie mają tarcz. O, jest jeden w sumie. Aha, dobra. Oni składają te tarcze. Okej, niech będzie. Ale to ja chyba muszę iść do nich, bo nie wiem, ile ich tam pobiegło. No i wraca, tak, bez pracy, bez pracy. Patrzcie, jak oni to fajnie składają, pamiętam to. I to jest czaszka, nie bicz. Ja mam czaszkę teraz przed twarzą. Jak dobrze kojarzę, to ona mi przyzwie jakąś drużynę, ale nie pamiętam, czy ta drużyna atakowała portal, czy nie. Zaraz się przekonamy. To chyba nie mam po tej stronie nikogo. Po tej stronie tutaj mam jednego zerwanego właśnie, dlatego, że chyba przed chwilą... Okej. Znaczy chyba nie mogę zaatakować, bo... W sensie tu wysłać? Nie. No, bo on nie ma łuczników. Dobra, musimy to zrobić w ten sposób, że ja sobie pobiegnę sama. Tak, oni atakują. No i tu nie mam co doładowywać, nie? Bo... <laughs> A ten tam po prostu sieka ten portal. Ostro. Kurde, to... Ja się z tym jednym łucznikiem tak męczyłam. Dobra, niech oni sobie tam dokończą. Tylko ja bym wolała teraz do obrony młotek.
Po której stronie będzie atak, piesek? Ty mi powiedz lepiej. Zemściocha, po której będzie? No. Młotek. Dobra. Po której? Po lewej mówisz idą? Wierzę ci. Wierzę ci. No, trochę przesadziłam. O, jeszcze duży idzie. Dobra. O, tam bezdomny jeden stwierdził, że to ja poczekam. <laughs> To ja poczekam. Dobra, mamy zemścichę. Zrobione. Teraz trochę kasy na szybką rozbudowę po prawej stronie. Tu mamy środek dnia. Doładujemy tutaj jeszcze sobie łuczników. O, tu jeszcze kolega przyszedł. Co tam będziesz sobie dolewkę brał, jak pieniądz fajniejszy. I zobaczmy, gdzie my się tutaj możemy przesunąć. Przede wszystkim, dobra, może zrobimy tak. Zróbmy wycinkę. Zbudujmy ten port. Fajnie by było, jakby było mnie stać jeszcze na to. Ale dobrze, dobrze. Idą czy nie idą ścinać te drzewa? Bo już tak trochę wieczór idzie, nie? Dobra. Tu jest chyba miejsce w ogóle na... Czekajcie, chodźcie tutaj. Weźcie już zbudujcie tutaj, jak już jesteście. Tu jest miejsce na wieżę jeszcze jedną. No ale po co, jak my tutaj i tak zaraz przesuniemy mury. Musimy się przesunąć zdecydowanie, bo brakuje nam budynków. No i to by było fajnie, jakby właśnie ten teleport gdzieś tam przesunąć, nie? Sobie. Znaczy zrobić go gdzieś tam na lewo. I tu są mury dopiero. Tu są mury, tylko że teraz tutaj nie ma nigdzie wieży znowu. Ale tutaj może być backupik, a tutaj będzie taka wieża... Dobra, dobra, zaraz coś wykminimy, tylko no nie w nocy. A to jest kawał, ja cię kręcę. Drogi, niesamowity.
Boję się, że mi w ogóle jak ja tak wbiegam w te moby, to ja nie wiem, czy mam tyle szczęścia, czy jak to działa, ale ja się ostatnio zaczęłam zastanawiać, czy oni mi psa nie ukradną. Ej, a oni idą, czy nie? Kurde. Bo ja tak tutaj po prawej stronie pilnuję. A widzę, że to po lewej chyba jakiś atak będzie. Co tam się po lewej dzieje? No i nic takiego aż strasznego się nie podziało. Trochę wam mury pojechali, widzę. Dobra, przesuwanko w prawo. Dobra. To teraz... Jak na... O kurde, może trochę nawet za późno z tym wyruszyłam. A czy ja mogę wyższy poziom? Nie. Proszę. Tu kolejne. To nawet koń mi się zmęczył przez tą całą długość. Dobra, dalej lecimy. Tu leci wycinanko. Tu lecą mury. Tu leci wycinanko. I to wszystko jednego dnia, kochani. Więc rachu ciachu. I tu jeszcze mury jeszcze jedne powstaną. Jeszcze, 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 jeszcze. I z jednej strony mogłabym ten teleport przygotować już na lewą stronę. Czyli... O, coś się zbaczyło, nie widziałam tych kulek. Czyli tu jedziemy do końca praktycznie na lewo. Aha. Ha. Zmieszczę się tu? Kurde. Nie da. Ech. Źle. Tu nie ma miejsca, żeby oni mi... No. Nie tak, nie tak. Ja tam nie mam miejsca, gdzie ten teleport wcisnąć. Mogłabym go postawić przed murami, ale wtedy no ten teleport musiałby być tylko i wyłącznie do takiej akcji przednocnej. I tutaj backupik, proszę. Ulepszanko. Wieża. Dwa drzewka. Jeszcze jeden poziom. Dobra, zaraz, zaraz poprodukuję tarczę, bo nie chcę, żeby mi budowniczowie przerwali pracę i lecieli po tarczę. Też widzę, że części tutaj ma coś.
Okej. Prawa strona zaczyna wyglądać o wiele lepiej. No z tymi murami będziemy musieli tę noc przeczekać, bo nie chcę już więcej inwestować. Niech oni tutaj sobie tylko to ulepszą, niech ci to niech dobiegną. To będziemy musieli całe pieniądze w to zainwestować. A co już? O kurde! A gdzie moja korona? Aha, tutaj. Okej. Okay. Wycofujemy się, wycofujemy się. Zapomniałam, że pieniążków nie mam. Dobra. Odbudowywanko. Czekaj, bo tu kolega ci ukradł. A gdzie ty lecisz? A, ty wiesz, że lecisz budować, dobra. Może być. Idę zobaczyć, co po lewej stronie słychać. Dobra, piesek konik niech sobie zje. To brzmi, jak tam po lewej było niebezpiecznie. Tak będę musiała tu wrócić. Łucznicy zeszli z tej wieży. No w sumie to po co mają siedzieć, nie? Ale farmerzy będą... Co tam się pojawiło? Za budynek, jak biegłam. Dajcie kasy trochę. Dobra. Dali radę. Myślę, że ci łucznicy tutaj zbierają tą kasę od farmerów. Dlatego tak ja jej nie widzę. <laughs> Aj, dobra. <laughs> Ale widzę, że mam trochę jeszcze tutaj bezrobotnych. Proszę. I teraz tak. Tutaj trzeba wam chyba zbudować... A macie ten budynek. Zrobimy może z tego stajnię. A, berserki się pojawiły, tak. Jak najbardziej ze dwóch. Wtedy musimy zrobić ze dwa młotki. A możliwe, że nam w ogóle tych młotków to trochę zeżarło. Przez to budowanko. O, tak zrobimy nawet. O! Wziął? Wziął, dobra. Ci lecą. O! Sprzed nosa mu zabrał. <laughs> Ja miałam jeszcze, o kurde, ja przed nosem miałam jeszcze ulepszyć na ostatni poziom te mury po prawej stronie.
Nie wiem, czy zdążę. Dobra, a wy idźcie polować. Zobaczcie, ile macie te ładnie miejsca. Aha, bo są dwie ekipy, tu są ci polujący, dobra. Macie chyba dużo miejsca, co? Mam wrażenie. Teraz, czy on zdąży tutaj ściąć? Wezmę na razie tylko jednego. Skrzynka z klejnotami. No w sumie mogę ją wziąć, czemu nie? 3. Chyba nie zdążę. No właśnie, dlatego wysłałam tylko jednego. Żeby w razie czego to wiecie, lepiej jednego niż, nie wiem, trzech. <laughs> Niech jeszcze popolują. No, naprawdę żaden nie... O nie, mury. Aha, dobra, mury zdążą. Mury jeszcze jako tako zdąży. Ale z tym drzewem to już może być cieniutko. Chyba że go trochę obronię. Tutaj w ogóle przed nami powinny być dwa obozy i dopiero następny portal. To jest kawał drogi do następnego portalu. Z moich notatek wynika. O, lecą. Ściął to drzewo, dobra, zdążył. Jedno, bo jedno, ale ściął. Nara. Chodź, piesek. Lecimy na lewą stronę. Niech oni sobie tutaj chronią się nawzajem, wszyscy. W ogóle to są zerki, więc oni sobie tutaj dadzą radę spokojnie. Ci z lewej przyjdą, nie? Po te tarcze. Mam nadzieję. Wrą, lecimy na lewo. Ale tutaj są... Możemy im zbudować teleport? Też nie. <laughs> Ja to mam szczęście do teleportów. Moglibyśmy zamienić teraz ewentualnie, chociaż nie, ja muszę najpierw wykończyć tamtą po prawej stronie. A mogę? Nie mogę bardziej. Chyba puszujemy prawą stronę w ogóle atakami. Ja wezmę sobie czaszkę. Ja spróbuję to zbijać tym, o, tą czaszką. Co będę marnować naszych ziomów? Jak ja sobie mogę pobiec? Ty nie masz co robić, kolego? Okej.
Zrobimy tak, żeby jeszcze miał kto tutaj biegać. 1, 2, 3. Dobrze. No i troszeczkę z tych farm jednak jest. Gdzieś tam dopchać woreczek można. <laughs> Polecimy sobie na prawą stronę jeszcze. Myślę, że... O, tu jak się w ogóle rozniosły te tarcze. Znaczy fajnie ogólnie, że wszyscy je mają. Lepsza ekipa będzie nas chroniła. Macie kasę? No właśnie, tu chciałam rozbudować. Ci będą mieli pieniążki. O, właśnie. Tutaj murów nie stawiamy na razie. Aha, znowu budowania nie dałam. No jest już za późno trochę na atak. Dobra, schowamy się tutaj za murami, na lewą stronę nie pobiegniemy. Mam nadzieję, że sobie poradzą. A my świeżo na drugi dzień pójdziemy na atak. Może nawet z ekipami. Może zdążę. Ale to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał i widzimy się w następnym. Bye!